Jednym z elementów Paktu Lanckorońskiego miała być zmiana organizacji sposobu zarządzania wojskiem. Szefem sztabu został generał Haller, a Stanisław Szeptycki przystąpił do zmian organizacji najwyższych władz wojskowych. Reakcja Piłsudskiego była błyskawiczna. 2 lipca w bardzo ostrych słowach zaatakował pomysły wdrażane przez Szeptyckiego na posiedzeniu Ścisłej Rady Wojennej, po czym zrzekł się wszystkich funkcji i odsunął się z życia publicznego. Ten okres w biografii marszałka określa się często jako dobrowolne oddalenie się Piłsudskiego do Sulejówka. Opierając się na wspomnieniach żony Piłsudskiego, możemy odtworzyć, jak wyglądał taki przeciętny dzień funkcjonowania Piłsudskiego w Sulejówku. Jak twierdzi pani Piłsudska, mąż wstawał około godziny 10, jadł śniadanie w łóżku i czytał Kurier Poranny i Ekspres, po czym jeszcze często kładł się i spał do południa. Po drzemce szedł do ogrodu, sprawdzał stan drzewek, patrzył na zmiany, jakie zaszły od poprzedniego dnia w przyrodzie, ale robił to z pozycji obserwatora. Nie zajmował się osobiście pracami ogrodniczymi. Obiad był zawsze o godzinie 15. Jak twierdzi Aleksandra Piłsudska, nie przywiązywał marszałek specjalnej wagi do jedzenia, chociaż jadł tylko to, co lubił. Mimo że pochodził z Wileńszczyzny, nie lubił bigosu i kołdunów. Nie lubił także zup. Nie pijał wódki, chociaż często lubił wychylić kieliszek wina węgierskiego. Uwielbiał słodycze, zwłaszcza leguminy i ciasta domowe. Nie pijał kawy, natomiast wypijał olbrzymie ilości gorącej herbaty, mocno osłodzonej. Herbatę musiał mieć zawsze pod ręką. Po obiedzie Piłsudski bawił się dziećmi lub czytał na werandzie. Biblioteka w Sulejówku liczyła 1000 tomów, więc nie było problemu ze znalezieniem interesującej lektury. Piłsudski czytał głównie pamiętniki, lubił również czytać listy Napoleona. Właściwa praca rozpoczynała się wieczorem i trwała do drugiej, trzeciej nad ranem. Wówczas albo sam pisał, albo dyktował żonie Świtalskiemu. Jeżeli dyktował, to później sam osobiście poprawiał sporządzone na podstawie jego wypowiedzi rękopisy. Jeżeli dyktował, chodził szybko po pokoju, paląc papierosa za papierosem. Dyktował płynnie, szybko, bez zatrzymywania.
Jak wspominała Piłsudska, trudno było nadążyć za tokiem wypowiedzi Piłsudskiego. Piłsudski nie przywiązywał również wagi do swojego ubioru. Na co dzień chodził ubrany w kurtkę wojskową bez odznak, zawsze ze zbyt długimi spodniami. Gdy miał przyjechać jakiś wyjątkowy gość, wtedy ubierał mundur z odznakami marszałka oraz nakładał strzelecką odznakę parasol, Virtuti Militari piątej klasy i poczwórny krzyż walecznych. Piłsudski lubił również grać w szachy i lubił również układać pasjanse. Ale życie Piłsudskiego w Sulejówku to nie tylko układanie pasjansów, picie słodkiej herbaty i dyktowanie kolejnych prac. To również coraz bardziej radykalna krytyka stosunków w Polsce, spotykanie się ze swoimi zwolennikami, gromadzenie wokół siebie poparcia zarówno w kręgach wojskowych, jak i w kręgach politycznych. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.